Siema widzowie, dzisiaj ten będzie o zapiekanych kanapkach. Oto co nam... I oto co nam będzie potrzebne. Ser topiony, szynka, jak ktoś chce z szynką. I oczywiście niezbędny jest też chleb. I jakieś smarowidło, może być nawet masło czy tam coś. I nóż do smarowania. Pierwszy krok zaczynamy od podłączenia naszej tutaj. Jak ktoś nie ma takiego sprzętu, to ja nagram wtedy inny jeszcze film. O, też już. Tutaj najpierw bierzemy, kładziemy te, bierzemy i smarujemy. Tutaj bierzemy to, otwieramy. I to nie jest żadna reklama, po prostu mam takie. Jak było widać logo, to wiadomo, że to nie reklama, chociaż lubię te sery. Dobra. To rozkroję i wysmaruję najpierw jedno. Sobie przybliżę. No. Dobra. Już mamy pierwszy chlebek posmarowany, teraz czas na drugi. O. Jak już mamy tak posmarowane chlebki, bierzemy, najpierw kładziemy ser. Otwieramy to tak. Ten ser mi smakuje. Ten chyba ser jest od tej samej firmy, co to smarowidło. Dobra. Ja bym mógł nawet być sponsorem. Ja bym mógł chcieć, tak za darmo mógłbym być z tego sponsorem, bo to jest dobre. Dobra, tu mamy pierwsze, kładziemy tu. Moja mama mnie tego nauczyła. Znaczy po jakimś czasie ja się sam nauczyłem, bo mama mnie tego nie uczyła. Najpierw kładziesz tu, tylko mama to po prostu robiła sama. I ja patrzyłem. Ja tak se mówię, że a no w sumie kiedyś jak nie miałem, nie było takiego jedzenia, co by mi zasmakowało. Wziąłem sobie i wyjąłem chleb, wyjąłem ten toster dziwny.
To czy tosterem nie powinno nazywać. To ja to wziąłem. Jak już nakleimy to tak, to bierzemy szynkę <clears throat> i musimy ją rozciąć. Muszę wziąć odpowiedni do tego nóż i deskę inną. Kurczaki, nie ma tutaj tej deski. To wezmę nóż i rozkroję na tej desce. O! Ale mi się taka szynka nie zmieściła. To później kładziemy to tak, a później tak. Jak już mamy tak, możemy wziąć tak, znaczy musimy tak wziąć, żeby się udało. I wsadzamy tu. Ja to zamykam, podłączam do prądu, ale to jest ważne, że trzeba do prądu podłączać już później trochę, bo wtedy by się tak to przegrzała maszynka. I czekamy. Ojej. Pamiętacie, widzowie, o jajecznicy, jak mi telefon spadł? To tu mi by wypadł nóż brudny od smarowidła. Czekamy, aż się to wszystko zagrzewa. Chciałem zasponsorować kanał Kacpra, mojego kolegi. No to nazwie Kacper Rybak. I jeszcze ten. Jeszcze kanał mojego kolegi, jeszcze jednego, Pawła. I on jest o nazwie PAWL. Paweł, nie ły, żebyście się nie pomylili. To będzie 1, 2, 3. Chyba znowu musicie sprawdzić, czy to jest spacją, czy bez spacji. <laughs> Bo ja nie pamiętam. O, a ketchup dodamy na sam koniec. Ketchup łagodny. Ojeju! Ja sobie to zawsze tak dociskam. Jak się mi tutaj... Nie, jeszcze musi się piec. No i tak czekać jakoś... Co chwilę sprawdzać, ile tutaj jest. Bo ja tak nie wiem, ile tu trzeba tak czekać. Bo zawsze na czuja robiłem. Są tutaj jakieś jabłka. Te jabłka są całe spleśniałe. U nas. To i muszki latają. Owocówki.
I ten. Ogólnie to ja dawno nie robiłem przepisów i jakoś rzadko robiłem te. No niestety tak mało robiłem filmów. No bo mam te swoje obowiązki, szkołę muszę robić. Strasznie mi się tej szkoły nie chce robić. O, już się dymi. Dobra. Czas odłączyć. O! A ten, kto nie lubi szkoły, napisze w komentarzach: nie lubię szkoły. Wtedy przypnę serduszko. Zawsze przypinam pozytywnym tym komentarzom serduszko, bo zasługują pozytywne komentarze na serduszko. Tutaj bierzemy, podnosimy. Ojeju, jaka gorąca kanapka. I czekamy, aż ostygnie kanapka. Teraz zanosimy do stołu.